Witam Państwa, z tej strony Daniel Kostecki. Dziś mamy wtorek, szesnasty dzień lipca. Zobaczmy, co w ostatnim czasie działo się na parze euro-dolar. Otóż notowania utworzyły nam formację, która przypomina trójkąt, ponieważ mamy tutaj określoną ilość też punktów stycznych, czyli pierwszy dołek jako fala A, następnie B, później C, D oraz E, więc na razie punkty styczne wskazują nam na możliwość właśnie wystąpienia formacji trójkąta. I dodatkowo wybiliśmy się już z tego trójkąta górą, gdzie jego ograniczenie jest teraz testowane jako potencjalne miejsce wsparcia. W związku z tym, jeśli ono zostanie wybronione w najbliższej przyszłości, to minimalny zasięg dla trójkąta wyznacza zazwyczaj jego wysokość i miejsce wybicia, czyli w tym momencie okolice jeden trzydzieści jeden osiemdziesiąt mogły być celem dla kupujących euro. Wcześniej jeszcze tutaj lokalny wierzchołek trzydzieści jeden dwadzieścia też może stanowić miejsce oporu, natomiast jeśli jest to formacja kontynuacji trendu, a na razie po wybiciu górą z tej struktury wszystko wskazuje na to, że tak faktycznie jest, no a trend od ubiegłego tygodnia mógł się zmienić na wzrostowy po tak dynamicznym ruchu, no to niewykluczone, że zobaczymy właśnie jeszcze zwyżkę w okolicy trzydzieści jeden osiemdziesiąt. Natomiast zanegowanie tego układu nastąpi dopiero po wybiciu tego solidnego wsparcia, czyli okolic dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt osiem, ponieważ tutaj mamy no, trzy dołki, pod tymi dołkami zapewne znajduje się też cała masa zleceń typu stop loss, więc ich wybicie mogłoby ściągnąć rynek aż w okolicy dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt siedem, gdzie mamy lokalny wierzchołek jako potencjalne wsparcie. Ciekawie prezentuje się sytuacja na parze euro-funt, ponieważ tutaj już od wielu, wielu dni tworzymy potencjalną formację klina zwyżkującego. Jego dolne ograniczenie w tym tygodniu już zostało przetestowane dwa razy i stanowi skuteczne wsparcie dla notowań. Tym samym rynek próbuje wyjść nam nad ekspansję stu procent, jaka jest mierzona dla wcześniejszego odbicia i korekty. W związku z tym ten ruch może być też korektą prostą A, B i teraz fala C tworzy nam właśnie klin zwyżkujący, czyli dopiero wybicie dołem z tej formacji może nas sprowadzić w okolice poprzednich oporów, czyli teraz wsparć, gdzie jeszcze wypada nam ta poprzednia ekspansja sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli okolice zero osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt. Natomiast no, ta linia musiałaby zostać pokonana. Wciąż czekamy na rozstrzygnięcie na parze euro-jen, ponieważ tutaj mamy kolejny dzień konsolidacji pod poziomem sto trzydzieści jeden i nad poziomem sto dwadzieścia osiem, więc wydaje się, że dopiero wybicie któregoś z tych poziomów będzie mogło przyczynić się do albo wzrostu powyżej poziomu sto trzydzieści trzy, albo zejścia w okolice sto dwadzieścia pięć jenów za euro.
Para funt-dolar. Dzisiaj nieco słabsze odczyty inflacyjne z Wielkiej Brytanii ściągnęły nam tę parę niżej. Natomiast może tutaj powstawać nam formacja odwróconej głowy z ramionami, którą widzimy tutaj od tego miejsca jako lewe ramię, następnie głowa i teraz potencjalne prawe ramię. Oczywiście dla formacji głowy z ramionami zazwyczaj najistotniejsze jest wybicie linii szyi, więc dopóki takiego wybicia nie zobaczymy, no to lepiej powstrzymać się z jakąkolwiek decyzją, ponieważ no, gra na prawym ramieniu jest relatywnie niebezpieczna, bo równie dobrze możemy tutaj zobaczyć ruch w dół, a wtedy ta cała struktura okaże się korektą nieregularną A, B, C i nowym impulsem do wsparcia przy jeden czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt. Także linia szyi, która tutaj może być nawet tożsama z pokonywaniem tych ostatnich dołków, jest jak na razie kluczowa na parze funt-dolar. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.